Dzień dobry moi drodzy, witam na cotygodniowej czwartkowej kawie podatkowej. Mam nadzieję, że już mnie widać i słychać po drugiej stronie i że będziemy mogli dzisiaj porozmawiać. Dzisiejszym naszym tematem przewodnim jest polityka rachunkowości. Zaczynamy od kawy. Ta polityka rachunkowości tak naprawdę wraca w Waszych pytaniach wielokrotnie, co w tej polityce powinno być, jak ją przygotować, no i co wpisać tak naprawdę. Widzę, że jesteście już na kanale YouTube, widzę, tak, widzę, że na moim kanale YouTube już są osoby, cieszę się bardzo. Dołączyły też osoby do naszego spotkania na grupie Księgowa się szkoli i Księgowość w praktyce na Facebooku, a więc myślę, że możemy powoli, słuchajcie, zaczynać. Dzisiaj tak tytułem może zaczniemy od polityki rachunkowości, ale oczywiście później jakby przejdziemy do tych różnych tematów, które wynikają również z polityki rachunkowości, które się w polityce rachunkowości pojawiają. Na sam początek, moi drodzy, przypominam, i ja do tego jeszcze pewnie wrócę, że już jest naprawdę ostatni moment, żeby dołączyć, zapisać się na dzisiejsze wieczorne szkolenie w postaci warsztatów, na których będziemy przygotowywać plan kont. A więc osoby, które już się zapisały, zaraz tu Wam wrzucę, o, link, bardzo proszę. Osoby, które już się zapisały, sprawdźcie maila, powinniście dostać powiadomienie z linkiem do materiałów. I te materiały bardzo ważne, żeby sobie wydrukować przed naszym wieczornym szkoleniem, dlatego że one będą nam potrzebne w trakcie szkolenia. Osoby, które jeszcze się nie zapisały, no to ostatni moment, żeby dołączyć, ponieważ o dziewiętnastej startujemy. W mailu będziecie mieć również link do szkolenia i to szkolenie nie będzie później dostępne jakby do oglądnięcia dla innych osób, tylko osoby zapisane, które brały w tym udział, będą miały tutaj dostęp do tego szkolenia i dostęp do materiałów. A więc dzisiaj warsztaty z planów kont o dziewiętnastej się widzimy z osobami, które się zapisały. Jutro natomiast, to też dla przypomnienia, bo już ostatni moment tak naprawdę, żeby się zapisać, jutro będziemy rozmawiać o zmianach w zakresie podatku C I T w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli w skrócie o zmianach opodatkowania spółek, no bo głównie spółki, osoby prawne przecież płacą podatek C I T, czyli podatek od dochodowy właśnie od osób prawnych i będziemy właśnie mówić o tych aspektach, co się zmieniło, jak do tego podejść i jak te tematy w ogóle ugryźć. Nie zabraknie też tematu oczywiście spółki komandytowej.
Ok, dobra. Czyli to mamy z, te, z technicznych materiałów. Z takich jeszcze może ostatnie tutaj techniczne rzeczy. Tak, muszę sobie teraz prezentację znaleźć. Momencik, coś przełączyłam nie tak, ale już jestem. Proszę, mamy naszą politykę rachunkowości, moi drodzy. Ja zmienię tutaj na warsztaty, gdyby ktoś jeszcze chciał się dopisać do warsztatów w ostatnim momencie. Natomiast przechodzimy, moi drodzy, do polityki rachunkowości. Tak jak mówiłam, polityka rachunkowości jest takim tematem, o którym mnie często pytacie, jak ona powinna wy- wyglądać, czy jest jakiś wzór tej polityki. Tak naprawdę polityka rachunkowości to nic innego jak zbiór zasad, według których prowadzimy księgowość w danym podmiocie, więc to nie może być na zasadzie kopiuj, wklej i powielam te same schematy z, z innego podmiotu, bo muszę dostosować tę politykę do tego, co rzeczywiście się w naszej spółce, załóżmy, że mówimy o spółce z o o, co się po prostu w niej dzieje, jakie ma operacje gospodarcze, jakie wybrała zasady, bo to nie jest tak, że ustawa o rachunkowości wszystko określa. Oczywiście są obszary, gdzie ustawa mówi, no to to masz wycenić dokładnie w taki, a nie inny sposób i nie masz możliwości zrobić to, tej, dokonać tej wyceny w inny sposób. Natomiast są obszary, gdzie ustawa o rachunkowości pozwala nam wybrać pewne warianty, czyli mamy różne opcje i właśnie polityka rachunkowości jest miejscem, gdzie wskazujemy, co tak naprawdę wybraliśmy w tym zakresie, najczęściej wyceny, ale nie tylko. Zaraz będziemy mówić, co w tej naszej polityce rachunkowości jest. No i pierwszą rzeczą, która w polityce rachunkowości jest, to określenie roku obrotowego i wchodzących w skład tego roku obrotowego okresów sprawozdawczych. To jakby stąd też pośrednio, bo można powiedzieć, że tym pierwszym dokumentem, w którym musi pojawić się okres dotyczący określenia roku obrotowego, a przez to też podatkowego, bo jakbyście porównali, no to, to się mocno ze sobą wiąże, czyli kwestia umowy i kwestia tego, w jaki sposób umowę spółki przygotować, żeby określić prawidłowo rok obrotowy, ponieważ ma to wpływ na określenie roku podatkowego i odpowiednio to również, żeby było zgłoszone tutaj do urzędu, abyśmy się mogli w ten sposób raz z jednej strony wprowadzić księgi rachunkowe zgodnie z ustawą, a z drugiej strony prawidłowo rozliczać podatki, między innymi no tutaj podatek C I T, choć te okresy sprawozdawcze, to pamiętajcie, że to jest właściwie każdy okres, za jaki sporządzamy jakąś formę sprawozdania, więc na przykład sporządzamy co miesiąc pewne deklaracje, więc już mamy okres sprawozdawczy. I nie jest to regułą, że wszyscy Domyślnie wybierają rok zgodny z rokiem kalendarzowym, bo ten rok obrotowy może być w inny sposób określony. A więc to jakby jest też miejsce potwierdzające to, co zostało wybrane w umowie przez wspólników spółki i odniesione do polityki rachunkowości. Takim dużym obszarem w polityce rachunkowości to są właśnie te metody wyceny. I to nie chodzi tutaj o to, żebyśmy robili kopiuj wklej ustawę, tak, i wszystko, co jest w ustawie, wkleili do polityki rachunkowości, bo widziałam takie polityki i nic tak naprawdę z tej polityki dalej nie wynika, bo jeżeli skopiujemy dosłownie ustawę, to ustawa zawiera pewne obszary, w których podmiot może wybrać zasady. No to jeżeli ją skopiujemy po prostu, tak można powiedzieć, bezmyślnie trochę, no to wiadomo, że nie wskażemy tych punktów, gdzie ustawa nam zostawia wybór. Więc to też jest istotne, żebyśmy te obszary, moi drodzy, właśnie rzeczywiście się zapoznali, zwrócili uwagę i określili, w jaki sposób dane zdarzenie będzie przez nas traktowane. Do tych wycen, metod wycen, które pojawiają się w polityce rachunkowości, to wrócimy jeszcze za momencik. Co się jeszcze pojawia? No sposób prowadzenia ksiąg rachunkowych. Akurat w tym zakresie, no to tutaj wiadomo, że księgi obecnie prowadzimy w sposób elektroniczny, ale też określamy, jak zobaczycie w powiązaniu z następnym punktem, system służący ochronie danych i ich zbiorów. Generalnie określamy, na jakich zasadach działamy, w jakim programie księgowym, w jaki sposób te dane są zabezpieczone, spełniają te warunki, które wskazuje nam ustawa o rachunkowości, w jaki sposób jest zapewnione to, że one nie mogą podlegać zmianom, w jaki sposób jest to zabezpieczone przez dostępem osób z zewnątrz, a więc można powiedzieć, że takie kwestie techniczne, czyli jak technicznie będzie to zorganizowane w tej naszej spółce i jak my to będziemy działać. Tutaj pojawia się też, to nie są oczywiście, słuchajcie, żeby była jasność, to nie są wszystkie punkty polityki rachunkowości, tylko przykłady, tak? Mamy też wariant, ja napisałam sprawozdania finansowego, a dokładnie mówiąc, po pierwsze chodzi o to, żeby określić, którą, według którego załącznika sprawozdanie jest przygotowywane, tylko pamiętajcie, że to nie polityka rachunkowości wprowadza wybór, można powiedzieć, tego sprawozdania, który załącznik, a uchwała zgromadzenia wspólników. To są dwie różne rzeczy, a więc nie wystarczy wpisać do polityki i już załatwione, Tylko wspólnicy muszą podjąć uchwałę, hej, nasza spółka robi e, sprawozdanie dla jednostki małej, bo spełnia warunki i tej uchwały nie może zabraknąć. No ale oczywiście w polityce rachunkowości musi się pojawić po pierwsze, który wariant według którego załącznika, oprócz tego, który wariant rachunku zysków i strat, bo mamy dwa do wyboru, a to znowu jest powiązane z kontami, tak? Czyli który wariant kosztów, jaki układ kosztów mamy w naszym planie kont i czy sporządzamy na przykład rachunek przepływów pieniężnych, a jeśli tak, to w którym wariancie sporządzamy rachunek przepływów pieniężnych. A więc te wszystkie elementy, które pozwalają komuś, kto nie zna naszej spółki, po przeczytaniu tej polityki rachunkowości stwierdzić, ok, to oni to robią tak i tak, wybrali sobie takie, takie aspekty, w taki sposób wyceniają, wiem, czego się mogę spodziewać, można powiedzieć, w tej naszej księgowości, czyli jak już zerknę do ksiąg, to będę wiedział, czy wiedziała, czy, czy to robią dobrze, czy nie. Oczywiście też trzeba uważać, bo w polityce rachunkowości określamy też uproszczenia w zakresie wyceny i trzeba zwrócić sobie uwagę, czy na pewno nasza spółka takie uproszczenie przyjąć może i to nie tylko w zakresie tego, czy spełniamy limity, ale te uproszczenia nie wszystkie dotyczą wszystkich podmiotów, czyli też jest ważna forma prawna naszego podmiotu i czy takie uproszczenie, które chcemy przyjąć, jesteśmy, mamy możliwość rzeczywiście zgodnie z przepisami e, po prostu uznać i przyjąć do, do wyceny naszych składników. Ok, czy to jest takie, można powiedzieć, wprowadzenie. I takim pierwszym punktem, który no, pojawia się, musi się pojawiać, może ja już to schowam, żebyśmy to lepiej widzieli. E, To jest kryteria zaliczenia składników majątku do środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych, sposób ustalania amortyzacji, stawek, metod amortyzacji czy okresu rozpoczęcia. I tutaj od razu mój komentarz, że to stosowanie przepisów podatkowych to jest taki nasz nawyk księgowy, ale nie ma uzasadnienia w przepisach. To znaczy jest od pewnego czasu możliwość przyjęcia przez małe jednostki zasad podatkowych, ale one nie dotyczą wszystkich podmiotów, czyli jak Jan Kowalski prowadzi księgi rachunkowe dla swojej jednoosobowej działalności gospodarczej, to on takie zasady przyjąć może, ale to nie oznacza, że spółka może zapisać wprost, hej, my wyceniamy, znaczy wyceniamy, my stosujemy dla amortyzacji zasady podatkowe. Tak? To zbieżność ustalania tych samych, jakby, czyli może się w praktyce zdarzyć, że według ustawy Kierownik jednostki określi podobne stawki czy te same, które są określone w przepisach podatkowych, ale to nie może być tak wprost, że hej, to my stosujemy podatkowe zasady, tak? Bo spotkałam się wielokrotnie z takimi zapisami w podmiotach, które takich zapisów nie mogą do polityki rachunkowości jakby wprowadzić, bo ich nie dotyczy to uproszczenie, tak? W praktyce tak stosują, ale nie mają podstaw prawnych zapisać tak w polityce rachunkowości. I to samo tutaj jest od razu, bo mamy tu kryteria zaliczenia składników majątku do środków trwałych, czyli to nie jest tak, że jak w ustawach podatkowych mamy dziesięć tysięcy, to jest do tej kwoty jest to traktowane jako wyposażenie, że to jest to samo od razu z automatu dla ustawy o rachunkowości. Bo ustawa rachunkowości nie mówi nam o wyposażeniu, tylko o składnikach niskocennych. To kierownik jednostki określa, co tym składnikiem jest, a co nie jest. A więc musimy to określić, w jaki sposób będzie to klasyfikowane właśnie do niskocennych, jakie będą stawki, jakie będą metody, kiedy możemy, kiedy rozpoczynamy amortyzację, bo tu już też wielokrotnie o tym mówiłam, w przepisach podatkowych zasadą jest od następnego miesiąca po dacie przyjęcia środka do używania, a ustawa pozwala amortyzować już od dnia właściwie przyjęcia, czyli miesiąc wcześniej można powiedzieć. Więc te rzeczy muszą się nam, moi drodzy, pojawić. Taki kolejny przykład, co nam się pojawi, to są zasady wyceny posiadanych przez jednostkę nieruchomości, wartości niematerialnych i prawnych, ale nie tych, które są zaliczane do rzeczowych, znaczy do rzeczowych, do, w sensie do naszych środków trwałych czy wartości niematerialnych prawnych, tylko do inwestycji. Inwestycji najczęściej tutaj są inwestycje długoterminowe, jednostki, spółki też inwestują w takie elementy i tutaj znowu mamy wybór według ustawy, więc musimy określić, w jaki sposób my te inwestycje będziemy wyceniać, tak? Czyli nie działa to z automatu, <laughs> tylko musimy to zweryfikować sobie. Takim obszarem szerokim, ja napisałam tutaj akurat dwa punkty, to są kwestie dotyczące szeroko rozumianych instrumentów finansowych, aktywów finansowych czy zobowiązań finansowych, czyli wszystko to, co nam się wiąże, można w wielkim uproszczeniu powiedzieć, z papierami wartościowymi, choć nie do końca to jest prawda, bo aktywa finansowe mają znacznie szersze, szerszy zakres jakby obejmują. Natomiast znowu w ustawie mamy jakieś wąskie zapisy, które jednak jednostki mniejsze zwykle wybierają te z ustawy, natomiast to nie jest tak, że nie ma innej opcji, bo jest określenie, jest, jest dodatkowe rozporządzenie, I po pierwsze, mniejsze jednostki mogą wybrać też rozporządzenie albo ustawę, a większe to muszą stosować rozporządzenia, więc jakby tutaj też musimy to określić, kiedy i w jaki sposób klasyfikujemy, jest tam kilka grup tych instrumentów i w jaki sposób my będziemy dokonywać klasyfikacji do danego typu, bo da, każda ta grupa zgodnie z rozporządzeniem jest w inny sposób wyceniana znowu, a więc pojawia nam się kolejny obszar, na który musimy sobie zwrócić uwagę. Okay. I co my tu mamy dalej? No ewidencje dodatkowe też, czyli określamy, dla jakich składników będziemy prowadzić ewidencję dodatkową, w jaki sposób będziemy tutaj określać zasady na przykład aktywów obrotowych, czyli przykładem są zapasy, tak? Znowu mamy ileś tutaj możliwości, możemy zastosować uproszczenia, jeżeli oczywiście spełniamy warunki i jest to zasadne, a więc ponownie znowu wybieramy i zastanawiamy się i wpisujemy do naszej polityki rachunkowości, bo no to jest taki trochę przewodnik dla tych, którzy po pierwsze kontrolują księgi i rzeczywiście przy kontroli, choćby nawet też podatkowej, też pojawia się pytanie o politykę rachunkowości, bo to, w jaki sposób rozliczamy choćby zapasy, ma wpływ później na koszty, tak? To nie jest tylko cena nabycia, cena zakupu, ale to jest też sposób rozliczania rozchodu później naszych różnych elementów typu towary, typu materiały i to ma przełożenie bezpośrednio na koszty. A pamiętajcie, że jeżeli chodzi o podatki, to dla podmiotów, które prowadzą księgi, no to uznaje się, że ten, ten koszt jest tylko jakby na dzień ujęcia w księgach, można powiedzieć, taka zasada ogólna, która funkcjonuje, w związku z czym no tutaj organy podatkowe będą odnosić się do tego, w jaki sposób to zostało ustalone, czy jest to prawidłowe i czy tak rzeczywiście jest stosowane, więc te elementy też mają wpływ na inne aspekty. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze zasady ustalania stopnia zaawansowania usług długoterminowych, czyli jakby wchodzimy w te kwestie, że jeżeli świadczymy usługi, to pojawiają nam się znowu różne metody wyceny, różne metody też w zakresie bardziej uproszczeń, tak? Do tych uproszczeń też wielokrotnie już wracaliśmy, mówiliśmy, jakie mamy przykładowe uproszczenia, a więc te wszystkie elementy, czyli czy nasze usługi są wyceniane po pierwsze według jakiej metody. Tu przypominam, że te metody dotyczące usług długoterminowych tak naprawdę to reguluje jej K S R, tak, bo nie ma jakby dokładnego określenia w ustawie i jest to bardzo takie pobieżnie potraktowane w ustawie, a więc w takim przypadku stosujemy Krajowy Standard Rachunkowości, który dotyczy właśnie rozliczania długoterminowych niezakończonych usług. Tyle, że znowu tam jest kilka opcji i pewne opcje możemy wybrać wyłącznie w specyficznych warunkach, ale inne jakby mamy dowolność. No i znowu następuje analiza, które wybieramy, czy są u nas te specyficzne warunki i co z tym robimy, tak? I wpisujemy, moi drodzy, wówczas również do polityki rachunkowości, czyli wszystkie te aspekty. Na koniec nam został zakładowy plan kont. Ja o tym planie kont nie będę teraz mówić dużo, a to z prostej przyczyny, że przypominam, że o planie kont mówimy dzisiaj wieczorem, czyli kto ma ochotę posłuchać więcej o planie kont, to podejrzewam, że pewnie około dwóch godzin nam zejdzie na warsztatach dotyczących planu kont. I ten plan kont też musi odpowiadać po pierwsze tym zasadom, które wybraliśmy wcześniej w polityce rachunkowości, musi odpowiadać wariantowi rachunku zysków i strat, który wybraliśmy znowu w polityce, jakby wskazaliśmy w polityce rachunkowości, ale też musi odpowiadać kwestiom tutaj raportowania zarządczego, o którym właśnie będziemy mówić dzisiaj wieczorem na warsztatach z planu kont. Nie zapominajmy, że też kwestie dotyczące, tutaj widzicie, jak mówimy o polityce rachunkowości, że tak naprawdę krążymy wokół takich, można powiedzieć, trzech obszarów głównie, które mają wpływ na to, co wybierzemy dla spółki i ma jakby wybór ma później konsekwencje na te obszary bezpośrednio, czyli na pewno kodeks spółek handlowych, bo tam macie uregulowania pewne dotyczące tego, na przykład choćby jakie kapitały spółka może posiadać, kiedy może tworzyć poszczególne kapitały, o tym też już mówiłam, że to nie jest tak, że każda spółka może sobie utworzyć każdy kapitał, bo jeśli nie ma tego w umowie, no to niestety, ale na przykład jeśli nie zapisała w umowie, że tworzy kapitały rezerwowe, to ich nie będzie mogła utworzyć, będzie wymagać to zmiany umowy spółki, a więc ta znajomość z jednej strony kodeksu spółek handlowych przekłada nam się na to, co ma, jakie wybory możemy dokonać również w zakresie ustawy o rachunkowości, a to znowu z kolei nam wpływa na rozliczenie podatku C I T od spółek. W tym momencie większość spółek płaci podatek C I T, bo pamiętajcie, że bardzo dużo się w tym C I T-cie w tym roku pozmieniało. Pozmieniało się w zakresie opodatkowania spółek z o o, w zakresie opodatkowania spółek komandytowych i w zakresie opodatkowania spółek jawnych. Już pomijając inne jeszcze kwestie, ale to już o tych zmianach C I T-u to zapraszam jutro, bo byśmy tu musieli znowu kolejne dwie godziny rozmawiać na temat to, co się zmieniło w C I T-cie i jakie to ma konsekwencje. Natomiast na pewno mocno namieszało, zwłaszcza w zakresie spółek komandytowych i o tym też w piątek będziemy mówić. Skoro jestem już przy tych spółkach, to moi drodzy też jakby tutaj taka informacja, ponieważ w szkole generalnie mamy jakby dwa kursy dotyczące księgowości spółek i tutaj po pierwsze informacja dla osób, które są już uczestnikami kursu Księgowość spółki z o o, Księgowość spółki komandytowej. Moi drodzy, zerkajcie do paneli, bo mieliśmy, zrobiliśmy bardzo dużą aktualizację tych materiałów i doszło Wam, <laughs> przybyło Wam pięćdziesiąt nowych lekcji, więc zaglądajcie, znajdziecie tam odpowiedzi na wszystkie aspekty dotyczące zmianą, zmiany statusu spółki komandytowej, między innymi z czym to się je, jak to technicznie zrobić i jakie są tego konsekwencje i jak sobie z tym poradzić. Więc jakby osoby, które uczestniczą w tych kursach, to jakby wszyscy macie te aktualizacje, tak jak obiecywaliśmy, wszystko jest, słuchajcie, w panelach, więc zerkajcie, zapoznajcie się, żeby się nie być zdziwionym, bo pierwszego maja to jest ta magiczna data, gdzie rzeczywiście bardzo dużo spółek zdecydowało się na jakby przesunięcie wprowadzenia tych zmian i ten pierwszy maja to będzie ten moment, kiedy się wszystko, można powiedzieć, wywróci do góry nogami w zakresie spółek komandytowych. I drugie, druga rzecz, moi drodzy, bo o to też mnie już wielokrotnie gdzieś tam pytaliście, kiedy pojawią się, kiedy pojawia się możliwość zapisów do tych dwóch kursów, to moi drodzy właśnie ruszamy. Czekaliśmy, aż właśnie zrobimy, bo to była bardzo duża aktualizacja kursów, bo się <laughs> bardzo dużo rzeczy zmieniło, więc jest w tym momencie, tak jak powiedziałam, pięćdziesiąt nowych lekcji dotyczących nowych, nowych przepisów, praktycznego ujęcia tych przepisów, więc jakby to jest ten moment, kiedy ruszamy i możemy Was jakby tutaj zaprosić do dołączenia do księgowości spółki z o o po zmianach, czyli strona szkola księgowości kropka p l łamane po prostu przez Z O i do księgowości spółki komandytowej po zmianach, czyli szkola księgowości kropka p l łamane przez S K, czyli od spółki komandytowej. No i oczywiście oprócz tego, że jest bardzo dużo nowych lekcji dotyczących zmian, to nie, Tradycyjnie te obszary wszystkie omawiane są we wszystkich tych aspektach, czyli i od strony przepisów kodeksu spółek handlowych, czyli od tych, od tej strony, która reguluje funkcjonowanie spółek jako tako i ma wpływ na pozostałe aspekty, przez ujęcie zgodnie z ustawą rachunkowości, ale oczywiście nie mogło zabraknąć również podatku dochodowego, V A T u, no i Z U S u w zakresie właśnie rozliczenia tutaj tych też wspólników. Tutaj w komandytowej znowu też się pozmieniało. W komandytowej w ogóle się bardzo dużo, słuchajcie, rzeczy zmieniło, więc <laughs> można powiedzieć rzeczywiście, że zostało to wywrócone do góry nogami. Moi drodzy, także tak, zapraszam na szkolenia. Tu jeszcze zobaczę pytanie. Czy zasady klasyfikacji zdarzeń są obowiązkowym załącznikiem do polityki rachunkowości? Małgorzata, z polityki ma wynikać to, w jaki sposób prowadzisz księgi, żeby nie było wątpliwości. Oczywiście, jeżeli ustawa stwierdza, że nie masz wyboru, tylko musisz dane zdarzenie tak i tak zaklasyfikować, to nie, nie ma sensu powtarzać tego w polityce, bo to wynika z ustawy i tu jakby wtedy spółka nie ma opcji wyboru, ale jeżeli gdzieś jest jakaś opcja wyboru w pewnym aspekcie, to musi to wynikać z polityki rachunkowości, w jaki sposób my pewne rzeczy klasyfikujemy, zaliczamy, ujmujemy, bo to, tak jak mówię, to ma być taki trochę przewodnik, jak to u nas w spółce jest traktowane, księgowane i rozliczane, a więc w taki sposób. Moi drodzy, mam nadzieję, że widzimy się, słuchajcie, wieczorem. Tak jak mówiłam, startujemy o dziewiętnastej, czyli dziś plan kont o dziewiętnastej, dwie godzinki na pewno, tyle nam zajmie, na pewno warsztaty nam tyle zajmą, bo, bo tutaj będzie to forma interaktywna, czyli wy również będziecie działać i robić ten plan kont, projektować go według tych zasad. Nie zapomnijcie oczywiście o wydruku materiałów, no i widzimy się wieczorem na naszym, na naszym spotkaniu warsztatowym. Na teraz kończę i do zobaczenia wieczorem dzisiaj i jutro na szkoleniach. Trzymajcie się, pa pa.